Niewiele zwierząt przetrwa na szczytach najwyższych gór na Ziemi. Koziorożec Himalajski jednak czuje się tam doskonale. Nasz film to rezultat dwuletniej obserwacji niezwykłego życia tych silnych zwierząt w ich majestatycznym środowisku. Koziorożce o imponujących rogach i brodach to prawdziwi władcy tych gór: koziorożec Himalajski i jego królestwo. Według naukowców, liczne gatunki koziorożców i innych dzikich kus zjałowych szczytów górskich Europy, Afryki Północnej i Azji Środkowej wyewoluowały i rozprzestrzeniły się w epoce 2 miliony 600 tysięcy lat temu. Koziorożec himalajski, duże zwierzę o mocnej budowie, jest podgatunkiem koziorożca syberyjskiego. Żyje w górach Indii i Pakistanu. W cieniu deszczowych Himalajów leżą transhimalaje, niemal pustynne pasmo górskie. W procesie swojego rozwoju gatunek koziorożca himalajskiego wykorzystał niszę ekologiczną ponad linią drzew na wysokości od 3,5 do 5 metrów nad poziomem morza. Dzieli to siedlisko ze swoim mniejszym krewnym nachurem, zwanym niebieską owcą. Samce nachurów mają krótkie, wygięte do tyłu rogi. Największym wrogiem obu gatunków jest irbis, pantera śnieżna. Królestwo koziorożców Himalajskich jest trudno dostępne. Większość fotografów dzikiej przyrody go unika. Koziorożec Himalajski ze swoimi rogami i długą brodą zawsze mnie fascynował. Te zwierzęta to piękny temat zdjęć. Fotografii Rajesz i jego brat Naresz wyruszają w 30-godzinną podróż do odległej doliny Spiti w sercu stanu Himachal Pradesh. Osuwiska i obrywy skalne sprawiają, że taka podróż zagraża życiu. Przez 40 lat pracy fotograf przyrody Rajesz podróżował po całych Indiach. Zdobył liczne nagrody za swoje zdjęcia rzadkich i zagrożonych gatunków. Mróz i lodowate wiatry na wysokości ponad 4000 metrów dają się we znaki Rajeszowi i jego ekipie. Nie przetrwaliby bez jaków. Na razie mogę swobodnie oddychać. Nie boli mnie głowa, ani trochę. Czuję się w formie. Już przywykłeś do tego klimatu. Na jakiej wysokości jesteśmy? Prawie 4300 metrów, może trochę niżej. Po trzech godzinach spotykają pierwsze koziorożce himalajskie, ale idą dalej. Koziorożce dobrze znoszą to przenikliwe zimno, kilka stopni poniżej zera. W ich królestwie zima jest surowa i bezwzględna. W tym trudnym czasie pożywienie jest marne i trudno dostępne. Co nietypowe dla dzikich kóz, koziorożce himalajskie rozkopują grubą powłokę śnieżną, by dotrzeć do ukrytych pod nią roślin. Dożywają 15 lat ale wiele samców jedynie, ośmiu. Niedożywione i wycieńczone rują, padają ofiarą zimna, chorób, panter śnieżnych i wilków. W Dolinie Spiti żyje około 1200 bezpańskich psów. Są nieulękłe i agresywne, jak ich kuzyn wilk, polują stadami i atakują znacznie większe zwierzęta. W walce o padlinę mierzą się nawet z panterami śnieżnymi. Zarząd lasów stara się ograniczyć liczebność psów, zanim sytuacja wymknie się całkowicie spod kontroli. Dolina Spiti jest jednym z najsłabiej zaludnionych regionów w stanie Himachal Pradesh. Jej rdzenni mieszkańcy, buddyści pochodzenia tybetańskiego, żyją w ścisłej więzi ze swoim środowiskiem. Zwierzęta towarzyszą ich życiu od tysięcy lat. Koziorożca Himalajskiego uważa się tu za święte wcielenie buddy. Zwierzę jest nieodłącznym elementem odwiecznej historii i kultury tej górskiej pustyni. W całym regionie jest wiele naskalnych rysunków koziorożców Himalajskich, nawet sprzed 3000 lat. Ponad tysiąc lat temu, przed buddyzmem, praktykowano tu religię bon. Koziorożce dostarczały ludziom pożywienia. Podczas obrzędów dziękczynnych składano je w ofierze, również jako symbol płodności. Buddyzm tybetański przejął te tradycje i do dziś czci koziorożce. zwierzęta pożywiają się wcześnie rano i wieczorem. W ciągu dnia odpoczywają. Dla przeżuwaczy to idealny rozkład posiłków. Przed następnym żerowaniem trzeba ziewnąć i rozprostować nogi. Koziorożce chętnie żerują na południowych stromych stokach, mniej zaśnieżonych o tej porze roku. Ich pożywienie to trawa, mech i niskie krzewy. Zwierzęta nie pokonują długich tras, ale zdarza się, że przemierzają nawet 5 km w ciągu dnia. Przeważnie jednak pozostają w tym samym miejscu przez cały rok. Od kwietnia na niższych zboczach topnieją resztki śniegu. W ekipie Rajesza doświadczony znawca terenu Gompo jest niezastąpiony. Niełatwo znaleźć koziorożce na tak olbrzymim obszarze. Rozrzedzone powietrze sprawia, że Radzeszowi brak tchu. Dla mieszkańców wsi najważniejszymi zwierzętami gospodarskimi są jaki. Są łatwe w hodowli i potężnie zbudowane. Dostarczają mleka, mięsa i sierści. Ich liczne stada rywalizują o pożywienie z koziorożcami i nachurami. Wędruję za tym stadem koziorożców w góry lub w doliny zależnie od pory roku. Obserwuję je od tak dawna, że już do mnie przywykły. Samce i samice spotykają się tylko podczas zimowej rui, po czym rozchodzą się w grupach tej samej płci. Krępe, umieśnione kończyny umożliwiają koziorożcom wspinaczkę i skoki na skałach. Ostre krawędzie szpiczastych racic znajdują podparcie na nierównym podłożu. Gładkie podeszwy działają jak przysawki na równych powierzchniach. Kiedy w niższych partiach gór stopnieją śniegi, mieszkańcy wsi przystępują do uprawy roli. Krótki sezon wegetacji umożliwia zbiory plonów tylko raz w roku. W Dolinie Spiti nie ma monsunów. Nad Himalajami chmury deszczowe skręcają na południowy wschód. Dłuższe dni, ciepło i topniejące śniegi budzą rośliny ze snu zimowego. Każdej wiosny zbocza mienią się bogatymi odcieniami zieleni. Koziorożce ucztują, zlizując sól i inne minerały, by uzupełnić swoją dietę. Zimą wyrasta im gęsty podszerstek o cienkich włóknach, zwany tu paszm. Dzięki niemu zwierzęta wytrzymują skrajne temperatury. Wiosną i wczesnym latem podszerstek wypada, zastąpiony jaśniejszą i lżejszą sierścią. Kiedy sierść zanadto grzeje lub przeszkadza, koziorożce ocierają się o zarośla, by się jej szybciej pozbyć. Z tych delikatnych włókien tkano dawniej paszminy, kaszmirowe szale. Obecnie zbieranie sierści to zbyt duży trud dla mieszkańców wsi. Pozostawiają ją na pastwę wiatru. W białowym krajobrazie wyróżniają się zielone pola grochu i jęczmienia. Dobre zbiory wymagają ciężkiej pracy. Uprawy są głównym źródłem wyżywienia i zarobku przez cały rok. Jest tylko jeden kłopot: stado nachurów czeka, by pobuszować w polu. Płoty mają chronić uprawy przed apetytem koziorożców i nachurów. Mieszkańcy kończą pracę. Na polu zapada cisza i pojawia się banda złodziejaszków. Dawniej polowano na koziorożce i na chóry, ale po latach pokojowej koegzystencji zwierzęta nabrały odwagi. Obecnie zabicie, a nawet zranienie koziorożca himalajskiego jest surowo karane. Ogrodzenia nie wystarczą, więc władze zatrudniają strażników, których zadaniem jest odstraszanie przebiegłych rabusiów. Udało się przepędzić zwierzęta, ale na pewno tu wrócą. Koziorożce himalajskie z łatwością poruszają się w górę i w dół ścian skalnych. Tu nie zagrażają im drapieżniki. Z daleka trudno wypatrzyć koziorożce. Pantery śnieżne jednak są równie dobrze zakamuflowane. Mają bystry wzrok i cierpliwie czekają, aż koziorożec znajdzie się w zasięgu ich skoku. By uwiecznić polującego Ibrisa, trzeba się znaleźć we właściwym miejscu o właściwym czasie. Już kilka razy niewiele brakowało, by Rajesh sfotografował ten spektakl, ale zawsze miał pecha. Drapieżniki odgrywają ważną rolę w tym kruchym ekosystemie. Regulują liczebność dzikich kóz, zapewniając niezbędną równowagę w świecie zwierząt. Is I młody orło sęp brodaty czekają na swoją szansę. Nic się nie zmarnuje. Ostre dzioby sępów himalajskich dopełnią dzieła. Wiosną nie brak pożywienia. Koziorożec himalajski uzupełnia zapasy tłuszczu utracone w miesiącach zimowych. Samce spędzają większość czasu samotnie, ale od czasu do czasu młode równolatki łączą się w stadą. W tym niezwykłym regionie są rośliny ponad 900 gatunków, niektóre mają właściwości lecznicze. Drogi koziorożca rosną całe życie, po jednym pierścieniu rogowym rocznie. U samców mają nawet do półtora metra długości. Są bronią przeciw drapieżnikom i orężem w walkach wewnątrzgatunkowych o terytorium i dominację. Imponują również potencjalnym partnerkom. O tej porze roku pasterze pędzą swoje kozy i owce z odległych nizin, by wypasać je na stromych zboczach. Stada hodowlane rywalizują tam o pożywienie z dzikimi stadami. Niektóre wsie sprzymierzają się przeciw tej corocznej inwazji, by zapobiec nadmiernej eksploatacji łąk. Miejscowe i zamiejscowe kozy i owce znacząco wpływają na populację koziorożców i nachurów. Zajmują obszary ich żerowania. Radzisz biwakuje tu już ponad dwa tygodnie w nadziei na sfotografowanie koźląd i ich zachowań. Okazja trafia się rzadko. Trudno wypatrzeć rodzące samice. Stromo tu. Skała za skałą. Niebezpieczne. Na pewno. Ciężarne samice wycofują się pojedynczo lub w małych grupach na bardzo strome zbocza, by urodzić koźlątka z dala od drapieżników. To zadziwiające, że skaczą lekko na wysokość blisko 2 metrów. Bez lęku pokonują urwiska. Widzisz koźlęta? Dwoje lub troje. Nowonarodzone młode pozostają w ukryciu przez kilka dni, by uchronić się przed orłem przednim. Ta samica karmi bliźnięta. Zwykle na świat przychodzi tylko jedno młode. Koźlęta wstają i wesoło skaczą zaraz po narodzinach. Szybko i pewnie stają na nogi, a po miesiącu dołączają do grupy młodzieży. Dzieci urodziły się w samą porę, by skorzystać z soczystej zieleni. Matki odzyskują siły po zimie, dzięki temu mogą wykarmić i ochronić potomstwo. Szybko nadchodzi jesień, zieleń żółknie i brązowieje. Koźlęta są coraz większe. Przed nadejściem zimy ich ciała porasta pod szerstek. Silna więź łączy matkę i koźle przez rok. Młode nadal są mleko matki, ale już skubią suchą roślinność. O tej porze roku dorosłe samce prezentują się najlepiej w ciemnobrązowej sierści z białą łatą na grzbiecie. Znaczą teren ostro pachnącą wydzieliną z gruczołów przy oczodołach. Rozpoczyna się sezon godowy. Testosteron buzuje. Walka rozpoczyna się od wzajemnego obwąchiwania. O hierarchii zdecyduje wielkość i siła. Na początek pojedynku bieg synchroniczny. Wystarczy sam ciężar, by samiec stojący na tylnych kończynach zadał potężny cios. Gruba czaszka gwarantuje, że pokonani doznają najwyżej zawrotów i bólu głowy. Rzadko tracą życie. Obserwacja koziorożców na wysokości 4300 metrów to niełatwe zadanie. Przed rokiem nieprzyjazna pogoda uniemożliwiła Radżeszowi sfotografowanie walk koziorożców. W tym roku śnieg spadł wcześniej. Radżesz znów próbuje szczęścia. Dziś ku uciesze wszystkich koziorożców w powietrzu unosi się upojny zapach. Charakterystyczna poza zruchami nozdrzy i marszczeniem wargi to tak zwany flemen. Wciągając powietrze, samiec wykrywa woń samicy w ruin. Młode samce pochylają głowy i trzepoczą językami, zbliżając się do samic. Panie nie mogą się oprzeć tym zalotom, ale krycie to przywilej dominującego capa. Podczas rui samce podchodzą do samic i próbują je uwieść na różne sposoby. Wydzielają wyrazistą woń. Wcierają swój mocz w pysk, brodę i kończyny. Nacieranie się tymi wonnościami to znak gotowości do krycia, a przy tym sygnał dla rywali. Trzymajcie się z daleka. Po wielu dniach na mrozie uśmiechnęło się do mnie szczęście. Dominujący Cap rzuca wyzwanie starszemu konkurentowi. Zanosi się na zawziększą walkę. Samice bez entuzjazmu obserwują pojedynek. Walka trwa już godzinę. Młodszy, ciemniejszy samiec jest znacznie silniejszy i bardziej energiczny. Nie chce dopuścić rywala do samic. Po długich zmaganiach wyczerpany senior salwuje się ucieczką. Hierarchia ustalona. Pozostałe samce uznają przewagę największego i najsilniejszego, który rusza, by zająć się samicami. Koziorożec Himalajski jest zagrożony wyginięciem. To gatunek objęty ochroną na licznych obszarach w Indiach. Bardzo mi zależy, by koziorożce przetrwały. Człowiek, rywalizacja opastwiska, zmiany klimatyczne, wszystko to zagraża koziorożcowi himalajskiemu i innym dzikim zwierzętom w tym kruchym środowisku. Z nadejściem zimy Ruja wkracza w nową fazę. Dominujący kozioł prowadzi i chroni swój mały harem, póki każda samica nie będzie gotowa do kopulacji. Na początku samica ignoruje grymas strzepoczącym językiem, ale później, oddając mocz, sygnalizuje swoją gotowość. Zdrowe, dominujące samce nie zaniedbują żadnej samicy. Przy odrobinie szczęścia w tym imponującym krajobrazie przyjdzie na świat nowe pokolenie, zapewniając przetrwanie niezwykłym władcom Himalajów. Opracowanie Telewizja Polska, tekst Dorota Gostyńska, czytał Irena Machnicki.